Żołnierzy ponosi temperament.
Przywal mu. To był wypadek. I upadł na nóż.
Czasem emocje biorą górę.
W Australii jeździ się lewą stroną.
Trudno się oprzeć przyzwyczajeniom.
Na rondzie skręca się w lewo.
Jack, Wojskowe Biuro Śledcze. Od poniedziałku do piątku o szesnastej pięćdziesiąt pięć w siódemce.
Jego przyjaciel został podstępnie zamordowany. On musi pomścić jego śmierć. John Wayne w roli detektywa, który rozpoczyna samotne śledztwo. Przypadkiem trafia na ślad grubej afery. Wtedy sprawy znacznie się komplikują. Samotny detektyw McHugh. Dziś o dwudziestej pięć w siódemce. Sir Robert ma piękną żonę i świetlaną przyszłość.
Bez jej miłości jestem nikim.
Ale grzechy przeszłości chce ujawnić piękna intrygantka.
Skłamałeś całemu światu. Jeśli go zmiażdżysz, utracisz wszelką władzę.
Jeremy Northam, Cate Blanchett, Julianne Moore.
Prawdą jest, że skłamałam.
Znakomita adaptacja sztuki Oscara Wilda. Idealny mąż. Jutro o dwudziestej pięć w siódemce.
Rozgrywka, w której stawką jest miłość. Złodziejka i oszust. Twardzi przeciwnicy. Znają reguły gry, w której biorą udział. Nie wiedzą tylko, że wpadną we własne sidła.
Prawie nie blefuję i nigdy nie kłamię.
Jodie Foster, Mel Gibson. W filmie Maverick. W Wigilię o dwudziestej pięć w siódemce.